Moneta. Tu ją widziałem. O, o. Dwie kopiejki. Dwie kopiejki, 87. Nieźle. Kolejna. 2 grosze. Szybko dzisiaj te monety wychodzą. 5 groszy. Gdzie jest pierwsza tutaj? Wyłaź do mnie. Co to? 2 złote z PRL. A druga jest obok. Bardziej świecąca, może być też PRL-ka. Mam? Nie mam. Mam. O. 3 złote PRL koło siebie. I dalej co tu jest? Na razie nic nie widzę. Czeszę dalej. Mam czy nie mam? Mam jedną. Tam jeszcze jedna jest. Co to było? Dobra, znajdę. Zaraz zobaczymy. Tu jest jeszcze jedna. 1 grosz. A to? To. 5 groszy. Dwie koło siebie znowu. Między kamielcami jest moneta. Nie podniosłem? Teraz podniosłem. Kolejna złotówa aluminiowa. Tutaj.
Co to jest? 5 zł z PRL. Kawał monety. 10 groszy. Kto to wyrzucał tyle tego? Podnoszę monetę. Albo i nie. Moneta jest. Zawleczka uciekła. Moneta też zawija się. Nie ze mną te numery. 5 groszy. Co to? Jakaś nowożytna. 5 groszy podejrzewam. Wielkością. A tutaj kamień. 1 grosz. Tak jest.
Monet natrzaskałem. Nawet nie wiem ile. Ale jest ich bolszo. I jest piękna moneta jedna. Tutaj. 50 lat portu w Gdyni. 10 zł z 72 roku. Jeszcze takiej monety nie znalazłem. Za chwilę wszystko pokażę. Wiadereczkiem. Najładniejsza jest ta. Później jakieś feningi były, a wcześniej pierwsza moneta to było kopiejki. Tak to wygląda. 67 monet już wyjęte z tego kawałka rzeki bez użycia sprzętu elektronicznego i neodymowego. Tylko plastikowe wiaderko. Także pozdro, zawijam się do następnego. Hejka. Kopiejki i perelki wytargane tym wiadereczkiem. Zwykłe wiaderko. Tak to wygląda. Taka opcja.